Witam Cię na mojej stronie. Nazywam się Anna Maria Wiśniewska i od pięciu lat zajmuję się budowaniem wizerunku w mediach społecznościowych. Przez ten czas szkoliłam, doradzałam, budowałam strategię wizerunków w social media, a teraz pozwól, że powiem Ci, co mogę dla Ciebie zrobić. Pierwszym obszarem jest budowanie marki osobistej. Kiedy czujesz, że media społecznościowe mogą być naprawdę potężnym narzędziem, ale nie do końca wiesz, jak się na-, za to zabrać. Drugim obszarem jest budowanie marki firmowej e, rękoma mojej agencji Social Me Agency. Grafik, copywriter, social media manager i project manager pracują wspólnie, a ich skoordynowane działania powodują, że nie tylko Twoja firma buduje społeczność, ale przede wszystkim widzi wzrost sprzedaży. Natomiast trzecim elementem są szkolenia i warsztaty, w szczególności dedykowane firmom oraz korporacjom, które stawiają na bardzo dobry kontakt z klientem oraz to, żeby klienci jak w największym stopniu ufali pracownikom właśnie dzięki wizerunkowi, który zostanie zbudowany w mediach społecznościowych. Oczywiście wizerunkowi autentycznemu, spójnemu i skutecznemu. Zapraszam serdecznie, rozejrzyj się po mojej stronie, wybierz to, co jest dla Ciebie najlepsze, a ja oczywiście czekam na kontakt. Pozdrawiam, Anna Maria Wiśniewska.